Dzień dobry, nazywam się Alicja Piekarska.
Dzień dobry, a ja jestem Klaudia Roszak.
Wspólnie poprowadzimy październikowe wydanie szkolnego serwisu informacyjnego.
Zapraszamy. W dzisiejszym wydaniu zobaczymy, jak nasza szkoła obchodziła Międzynarodowy Dzień Języków Obcych, Dzień Głośnego Czytania, Dzień Tabliczki Mnożenia i Międzynarodowy Dzień Muzyki.
Obejrzymy relację z obchodów Święta Edukacji Narodowej i ślubowania uczniów klas pierwszych. Poznamy pierwszych laureatów konkursów oraz zobaczymy ciekawą lekcję języka polskiego. Sprawdzimy także, co słychać w przedszkolu.
Pochwalimy się również ciekawymi projektami, do których przystąpiła nasza szkoła.
Dwoje uczniów klasy drugiej A wzięło udział w konkursie plastycznym Stop upadkom w gospodarstwach rolnych zorganizowanych przez Kasę Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, Oddział Regionalny w Bydgoszczy oraz placówkę terenową w Aleksandrowie Kujawskim. Celem konkursu było promowanie wśród uczniów bezpiecznych zachowań związanych z pracą i zabawą na terenie gospodarstwa rolnego. 30 września w Aleksandrowie Kujawskim odbyło się uroczyste wręczenie nagród i wyróżnień dla finalistów konkursu, wśród których znalazł się nasz uczeń Kacper Kozłowski. Gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów.
Pod koniec września nasza szkoła brała udział w obchodach Dnia Języków Obcych. Nasi uczniowie uczcili ten dzień, organizując liczne konkursy, quizy, gry i zabawy, zachęcające nie tylko do nauki języków obcych, ale także do propagowania idei równości i akceptacji. Dzięki uprzejmości Rady Rodziców i dyrektora szkoły wszyscy uczestnicy konkursów otrzymali słodkie upominki.
3 października uczciliśmy Międzynarodowy Dzień Muzyki. W tym dniu na korytarzach rozbrzmiewała muzyka najsłynniejszych kompozytorów. Podczas zajęć przygotowanych dla oddziałów przedszkolnych oraz klas 1-4 dzieci dowiedziały się, jak wielki wpływ na człowieka ma muzyka. Uczniowie poznali zalety gry na instrumencie. Dowiedzieli się, że muzyka uczy dyscypliny, cierpliwości i wytrwałości. Pomaga wyrazić siebie, łagodzi stres oraz poprawia umiejętność słuchania. Nie zabrakło również muzycznych zabaw dla najmłodszych słuchaczy.
W nawiązaniu do tej informacji chciałabym zadać kilka pytań pani od muzyki. Jaki wpływ na człowieka ma muzyka?
Bardzo trudno w kilku zdaniach odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ muzyka to sam pozytywny wpływ. W zależności od nastroju, w zależności od tego, jak się czujemy, taki rodzaj muzyki powinniśmy wybrać. Jeżeli na przykład jesteśmy smutni, powinniśmy wybrać muzykę, która będzie nas pobudzała i ożywiała. Natomiast kiedy potrzebujemy wyciszenia, doskonałym pomysłem będzie muzyka relaksacyjna. Mamy takie w Polsce powiedzenie, że muzyka łagodzi obyczaje i jakiej muzyki byśmy nie wybrali, to ona na pewno dla naszego organizmu wniesie samo dobro.
W czym pomaga gra na instrumentach?
Gra na instrumentach na pewno pomaga w zapamiętywaniu treści, wspiera też koncentrację, ponieważ wiadomo, że jak coś wykonujemy, to musimy być na tym bardzo skupieni. Też pomaga w takiej pozytywnie rozumianej dyscyplinie, ponieważ musimy coś robić regularnie, a wiadomo, że praktyka czyni mistrza, zatem im więcej będziemy na jakimś instrumencie grać, im więcej poświęcać mu czasu, to te nasze wyniki będą coraz lepsze.
Czy muzyka klasyczna pomaga w nauce?
Tak, bezkompromisowo można powiedzieć, że muzyka klasyczna pomaga w nauce. Pomaga ona w logicznym myśleniu. Jest to jedyny rodzaj muzyki, podczas którego słuchania tworzą się w mózgu nowe połączenia nerwowe, ponieważ działają nam obie półkule. Mało jest takich zadań, ale również gra na instrumencie, czy też słuchanie muzyki klasycznej właśnie to powoduje. Był przeprowadzany szereg badań, między innymi jedno polegało na tym, że były dwie grupy badanych. Jedna grupa byli to uczniowie, którzy nie słuchali muzyki klasycznej, natomiast druga grupa byli to uczniowie słuchający muzyki. I następnie obie grupy miały do napisania test matematyczny. No i wyniki wyszły fantastyczne, ponieważ osoby, które słuchały muzyki klasycznej, napisały test z matematyki 12% lepiej, aniżeli ta grupa badanych, która muzyki klasycznej zupełnie nie słuchała. Zatem jest to taki dowód, że naprawdę warto. Są też artykuły, które polecają przeróżne utwory do nauki, na przykład chemii bądź biologii. Jeżeli ktoś z naszych uczniów byłby zainteresowany, to chętnie podzielę się tą wiedzą. Być może to będzie klucz do sukcesu właśnie z niektórych przedmiotów, żeby też sobie tą naukę ułatwić, no i może w jakiś sposób bardziej ożywić.
7 października obchodzony był Światowy Dzień Tabliczki Mnożenia. To edukacyjna akcja, której celem jest propagowanie zabawowej formy nauczania i uczenia się matematyki. W naszej szkole dla uczniów klas 4-8 zorganizowane zostały konkursy o tytuł klasowego mistrza tabliczki mnożenia. Zwycięzcy zostali nagrodzeni pamiątkowymi dyplomami oraz tabliczkami czekolady. Również uczniowie klas drugich i trzecich obchodzili Światowy Dzień Tabliczki Mnożenia, podczas którego utrwalali tabliczkę mnożenia w formie zabawy.
Dzieci grały w domino, układały puzzle, kolorowały według kodu. Chętni uczniowie wzięli udział w konkursie o tytuł klasowego mistrza tabliczki mnożenia.
Obchody Dnia Głośnego Czytania w naszej szkole miały zachęcić szczególnie najmłodsze dzieci do sięgania po książkę. Wszystkie grupy przedszkolne wzięły aktywny udział w zajęciach czytelniczych z wykorzystaniem teatrzyku Kamishibai. Jest to teatr obrazkowy lub inaczej teatr ilustracji. Wykorzystując planszę z obrazkami i tekstem oraz drewnianą skrzynką, czytający może w ciekawej formie przedstawić kolejne fragmenty historii, baśni czy opowiadania. Kontakt z literaturą zachęcił naszych przedszkolaków do ciekawej dyskusji i wyciągania interesujących wniosków na temat tolerancji, relacji międzyludzkich i roli książek.
13 października w naszej szkole uczczono Święto Edukacji Narodowej. Młodzież pod kierunkiem pana Pawła Popławskiego i pani Izabeli Lewandowskiej-Paliwoda przygotowała program artystyczny podzielony na dwie części. Pierwsza część zawierała wspaniałe strofy poezji i prozy poświęcone pracownikom oświaty. Druga pokazywała szkołę przez pryzmat żartobliwych scenek z jej życia. W czasie uroczystości dyrektor szkoły stwierdził, że edukacja jest filarem, na którym opiera się dalsze życie każdego człowieka. Przygotowaniem do kolejnych etapów nauki, do dobrego funkcjonowania we współczesnym świecie. Dyrektor podziękował wszystkim pracownikom szkoły, którzy są zaangażowani w organizację dobrej pracy naszej placówki. Niezwykle miłym akcentem była informacja, że nagrodę ministra edukacji i nauki otrzymała pani Maria Głowacka, pani Mariola Andrzejewska i pani Maria Głowacka zostały również odznaczone medalem Komisji Edukacji Narodowej. Wielu pracowników naszej szkoły otrzymało także nagrody wójta gminy Bądkowo i nagrody dyrektora szkoły.
W tym dniu w naszej szkole odbyło się także uroczyste ślubowanie uczniów klas pierwszych. Przybyli na nią zaproszeni goście, rodzice, nauczyciele oraz uczniowie z klas 1-4. Na początku uroczystości pierwszoklasiści ubrani w galowe stroje oraz szkolne peleryny i birety zaprezentowali swoje zdolności wokalne i recytatorskie. Po części artystycznej uczniowie złożyli uroczyste ślubowanie. Pan dyrektor kolorowym ołówkiem dokonał pasowania na uczniów, a pani wicedyrektor rozdała legitymacje szkolne. Ślubowanie pierwszoklasistów to bardzo ważne wydarzenie nie tylko dla uczniów, ale również dla ich rodziców i wychowawców. Był to wyjątkowy dzień, który na długo pozostanie w pamięci każdego ucznia.
Na początku października uczniowie klasy 7A mieli okazję poznać jedną z najpiękniejszych opowieści o przyjaźni – Małego Księcia. W ramach podsumowania uczniowie wybrali spośród wielu sentencji zamieszczonych w tekście te, które wyjątkowo zapadły im w pamięci. A następnie umieścili je za pomocą mazaków na koszulkach i materiałowych torbach. Obok napisów znalazły się też rysunki kojarzące się z treścią książki. Uczniowie bardzo dobrze bawili się podczas pracy, a niektórzy chętnie przebrali się w swoje projekty i chodzili w koszulkach jeszcze po lekcji.
23 września rozpoczęła się kalendarzowa jesień. Dzieci z naszego przedszkola i oddziałów przedszkolnych postanowiły ją uroczyście powitać. Tego dnia w naszym przedszkolu królowały jesienne kolory. Dla przedszkolaków zostały zorganizowane konkursy, gry i zabawy pogłębiające wiedzę na temat jesieni. Dzieci wykonały piękne prace plastyczne o tematyce jesiennej, które ozdobiły nasze sale i korytarze. Wybrały się też do pobliskiego parku, gdzie poszukiwały pierwszych oznak jesieni.
W ramach programu Przedszkolaki poznają zwierzaki odwiedzili nas niezwykli goście, jaszczurki agamy brodate. O wdzięcznych imionach Furia i Boldek. Dzieci miały okazję dowiedzieć się wielu ciekawych historii o życiu i zwyczajach jaszczurek. Zwierzątka czuły się u nas bardzo dobrze i były przyjaźnie nastawione. Wszystkie chętne dzieci mogły je pogłaskać, a nawet wziąć na ręce i zrobić sobie pamiątkowe zdjęcie. Zajęcia wywołały wiele emocji i wzbogaciły wiedzę dzieci, pokazując fascynujący świat zwierząt.
Na koniec ważna informacja. Nasza szkoła przystąpiła do dwóch nowych projektów. Pierwszy projekt nosi nazwę Sportowa Klasa. W programie biorą udział zerówki oraz klasy trzecie. Założeniem projektu jest odkrycie talentów sportowych na wczesnym etapie edukacji i sprawdzenie, jak duży progres są w stanie wykonać dzieci podczas ukierunkowanych zajęć sportowych. Program z grupą młodszą prowadzi pan Sebastian Kozłowski, natomiast ze starszymi uczniami pracuje pan Krzysztof Madajczyk. Mamy nadzieję, że młodzi adepci zarażą się sportową pasją, a być może odkryjemy talent na miarę przyszłej gwiazdy sportu. Za wszystkich uczestników trzymamy mocno kciuki. Powodzenia!
Drugi projekt jest skierowany do uczniów uczęszczających do świetlicy szkolnej. Projekt edukacyjny Świetliczaki na tropie kolorów świata ma na celu wychowanie ucznia aktywnego, świadomego swoich możliwości i szanującego przyrodę. Podczas realizacji poszczególnych zadań uczniowie będą poznawali wszystkie kontynenty. Zapewne będzie to pasjonująca przygoda.
To już koniec październikowego wydania wiadomości z naszego szkolnego podwórka.
Zapraszamy na następny odcinek już za miesiąc.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!